Hermionka.
Czekaj, Hermiona, Hermiona, Hermiona. Dobrze, no dobrze. No dobra dziewczynka. I wiecie, to jest tak, że jedzenie nie jest jakby, nie nawiązujemy więź przez karmienie psa, ale to jest przynajmniej dobry kontekst, nie? Jak pies, ten kto daje, zwykle jest dobrym człowiekiem, nie? Więc jakby czemu nie? No jak się jakiś kluczyk na początku znaleźć, nie? Później już tą więź się nawiązuje przez po prostu bycie razem i robienie różnych rzeczy razem. Ale warto zawsze zacząć od... Na pewno Hermionie, nie wiem tam, czy ci ludzie mają jakieś inne psy, ale pomogą jej.
Mają.
No, to jej pomogą. Ach, tu, bo tutaj było jeszcze. Tutaj było. No, także, no ale dobrze. Za chwilę będziemy mogli je puścić, bo czekamy tylko na Irenę. Przyjedzie z Birdetem, z Gawinem, Gawinkiem. A on znowu z Niemiec przyjechał <laughs> do nas. To, no i co dzieciaki? To, co?
Co ty
Może być? Mogę być?